Zaczyna się niewinnie. Przewalanie w brzuchu, dziwne bulgotanie, niby lekkie wzdęcia, ale coraz częściej. Czasem uczucie pełności po posiłku, które nie znika przez kilka godzin. Brzmi znajomo? Większość osób to kompletnie bagatelizuje, bo przecież każdy czasem coś takiego ma. Ale prawda jest taka, że to może być pierwszy bardzo wyraźny objaw, że w Twoim ciele zaczyna się proces, który z czasem przechodzi w coś znacznie bardziej poważnego, czyli nasilony stan zapalny. I dziś powiem Ci, jak ten sygnał z jelit może być początkiem większego problemu i jak w porę zareagować, zanim ten stan wpłynie na Twoją odporność, hormony, metabolizm, a nawet nastrój. Zacznijmy sobie od podstaw, no bo jelita to nie tylko rura do trawienia, to najważniejszy element naszego układu odpornościowego. Szacuje się, że nawet siedemdziesiąt procent wszystkich komórek odpornościowych znajduje się właśnie w obrębie jelit. I właśnie dlatego, gdy pojawia się tam dysfunkcja, zaburzenie równowagi mikrobiomu albo zaczyna się stan zapalny, odczuwa to cały organizm. Ale ciało nie wysyła nam od razu sygnałów typu mam stan zapalny, uważaj. Zaczyna tak naprawdę od małych, łatwych do zignorowania rzeczy. Jednym z pierwszych takich objawów są zmiany w funkcjonowaniu jelit, których wcześniej nie było. Wzdęcia, uczucie przewalania, nieregularne wypróżniania, bóle brzucha po jedzeniu, uczucie ciężkości, nawet po lekkich posiłkach. To wszystko mogą być oznaki, że coś zakłóca barierę jelitową, że jelita przestają być szczelne, a to prowadzi do tak zwanego zespołu przeciekającego jelita, w którym drobne cząsteczki, które normalnie nie powinny trafić do krwiobiegu, przedostają się przez nieszczelną barierę i wywołują odpowiedź immunologiczną. Organizm traktuje te cząstki jak intruzów. Układ odpornościowy się aktywuje i zaczyna się tak naprawdę chroniczny, ale jeszcze niski stan zapalny, który trwa, rozwija się powoli i podstępnie wręcz wpływa na wszystko. Poziom energii, przez skórę, aż po hormony i układ nerwowy. Ale co najczęściej prowadzi do takiego stanu zapalnego w jelitach? Nie jest to jeden czynnik, to raczej cała seria małych, codziennych rzeczy, które razem tworzą efekt domina. Po pierwsze, dieta wysoko przetworzona. Cukier, tłuszcze trans, konserwanty, sztuczne barwniki, emulgatory – to wszystko wpływa na mikrobiotę jelitową. Niszczy dobre bakterie, sprzyja rozrostowi patogenów i powoduje mikrourazy w śluzówce jelit. Po drugie, Nietolerancje pokarmowe. Często bagatelizowane, często ignorowane. Dla niektórych osób problemem będzie gluten, a dla innych laktoza, a jeszcze dla innych dodatki typu guma ksantanowa albo syrop glukozowo-fruktozowy czy barwniki spożywcze. To nie musi być pełna alergia. Wystarczy, że organizm codziennie otrzymuje coś, co go drażni i układ odpornościowy zaczyna działać na podwyższonych obrotach. Trzeci czynnik to alkohol i przewlekły stres. Alkohol działa jak rozpuszczalnik, uszkadza błonę śluzową jelit i zaburza równowagę bakteryjną. Stres natomiast zmienia motorykę jelit, zwiększa przepuszczalność jelitową i obniża różnorodność mikrobioty. W praktyce oznacza to, że im więcej stresu, tym większe ryzyko stanu zapalnego w jelitach. Czwarta rzecz to leki, zwłaszcza niesteroidowe leki przeciwzapalne, jak ibuprofen czy ketoprofen. Wiele osób przyjmuje je regularnie na bóle głowy, miesiączkę, bóle stawów, nie zdając sobie sprawy, że mogą one bezpośrednio uszkadzać wyściółkę jelit i prowadzić do ich nieszczelności. I wreszcie brak błonnika i żywych produktów w diecie. Nasze jelita potrzebują fermentujących warzyw, błonnika rozpuszczalnego i prebiotyków, które odżywiają dobre bakterie. Jeśli jemy tylko białe pieczywo, smażone mięso i gotowe dania, mikrobiota zaczyna głodować. A to prosta droga do dysbiozy i stanu zapalnego. Widzisz więc, że stan zapalny w jelitach nie pojawia się nagle. To nie jest infekcja, którą czujesz z dnia na dzień. To jest proces, który trwa tygodniami i miesiącami i zaczyna się właśnie od tych pierwszych subtelnych sygnałów. Przewalanie się w brzuchu, gazy, wzdęcia, uczucie pełności po posiłku, czasem lekka senność, spadek koncentracji, trudność z porannym wstawaniem. Czasem zmiany skórne albo nadwrażliwość na niektóre pokarmy i właśnie wtedy warto zareagować. To jest moment, w którym możesz jeszcze coś zawrócić, możesz odbudować mikrobiotę, uszczelnić jelita, wyciszyć ten stan zapalny. Ale najpierw trzeba uświadomić sobie, że jelita nie są miejscem odizolowanym od reszty organizmu. To one mówią pierwsze, że coś się dzieje i wtedy warto ich po prostu słuchać. Teraz przejdźmy do drugiej części filmu, moim zdaniem dużo ważniejszej, no bo jeśli zignorujemy te pierwsze sygnały, organizm się nie zatrzyma. Stan zapalny zacznie się rozszerzać nie tylko w jelitach, ale w całym ciele. I co się wtedy dzieje? Po pierwsze, pojawia się, no jest to typowe, ale zmęczenie, które nie mija nawet po śnie. Nawet jeśli prześpisz siedem, osiem, kobiety nawet dziewięć godzin i tak wstajesz niewyspana, wypijasz dwie, dwie kawy i wciąż masz mgłę mózgową. To dlatego, że organizm cały czas walczy, a ta walka kosztuje po prostu energię. Po drugie, problemy skórne. Egzemy, trądzik, suchość skóry albo nagłe pogorszenie jej kondycji.
Często próbuje się to leczyć jakby z zewnątrz, a problem siedzi głębiej w jelitach i gdy bariera jelitowa jest nieszczelna, do krwi przedostają się drobnocząsteczkowe fragmenty białek i toksyn, które uruchamiają reakcję układu odpornościowego. Skóra, jako jeden z największych narządów detoksykacyjnych, próbuje przejąć część tej odpowiedzialności i zaczynają się stany zapalne skóry. Trzeci obszar to problemy z wagą. Ale to nie jest tylko tycie, no bo równie często stan zapalny w jelitach powoduje, że mimo prób odchudzania masa ciała się nie zmienia albo wręcz spada za szybko, ale bez poprawy samopoczucia. Dzieje się tak, dlatego że stan zapalny zaburza gospodarkę hormonalną, insulinooporność się tak naprawdę pogłębia, a apetyt jest albo nadmierny, albo kompletnie zaburzony. Stan zapalny może wpływać też na nastrój, na motywację, a nawet na zdolność do podejmowania decyzji. Coraz więcej badań pokazuje związek między mikrobiotą a neuroprzekaźnikami. Jeśli masz zaburzoną florę jelitową, zmniejsza się produkcja serotoniny, a kortyzol może być przewlekle podwyższony. W praktyce drażliwość, smutek bez powodu, problemy z koncentracją i rozdrażnienie. Brzmi znajomo? To nie wszystko, bo co możemy zrobić, gdy pojawiają się pierwsze objawy? Te z jelit, ale też takie ogólnoustrojowe. Po pierwsze, trzeba zadbać o florę bakteryjną. I to nie poprzez przypadkowe kapsułki z probiotykami, tylko przez jedzenie. Kiszonki, takie jak ogórki kiszone, kapusta czy zakwas buraczany, najtańszym i najskuteczniejszym sposobem jest właśnie dostarczenie żywych kultur bakterii właśnie w ten sposób. Wystarczy jedna łyżka dziennie, to jest taki minimum, bym powiedział, bo jak zjesz trochę więcej, też się na pewno nic złego nie stanie, a wręcz przeciwnie, raczej będzie to na plus, aby zacząć odbudowywać ten mikrobiom. Po drugie, prebiotyki, czyli pokarm dla dobrych bakterii. Tutaj nie chodzi o egzotyczne produkty, to może być zwykła cebula, czosnek, por, szparagi, topinambur czy gotowane, ostudzone ziemniaki, źródła skrobi opornej. Im więcej błonnika rozpuszczalnego w Twojej diecie, tym lepiej dla bakterii jelitowych. Oczywiście po trzecie, wyeliminuj przez chwilę to, co najbardziej drażni śluzówkę jelit, czyli cukier, alkohol, no, szeroko pojęta żywność przetworzona, produkty z dużą ilością dodatków chemicznych, smażone dania. Nie chodzi o eliminację na zawsze, spokojnie. Chodzi o to, żeby dać jelitom oddech. Tydzień, dwa, może trzy, to wystarczy, by ten stan zapalny zaczął się wycofywać. Kolejna, moim zdaniem, priorytetowa kwestia to ograniczenie albo inaczej zarządzanie stresem.
Wiem, że to łatwiej powiedzieć niż zrobić, ale stres działa bezpośrednio na barierę jelitową. Jeśli żyjesz w ciągłym napięciu, Twoje jelita są w stanie podwyższonej przepuszczalności. Praktyki oddechowe, sen, ograniczenie bodźców, aktywność fizyczna, to wszystko działa, tylko to trzeba powtarzać, to trzeba robić. Między innymi to robimy w moim programie Metoda Szemraja. Po piąte, obserwuj swój organizm. Zapisuj nawet, po jakich posiłkach czujesz się źle, po jakich dobrze. Zauważaj zmiany. Dziennik takich objawów przez siedem do dziesięciu dni potrafi powiedzieć więcej niż drogi test laboratoryjny. Jeśli chcesz oczywiście, żebym Ci bardziej pomógł, serdecznie jeszcze raz mówię, zapraszam do mojego programu Metoda Szemraja. Link do niego jest poniżej. My od podstaw budujemy dla Ciebie cały model żywienia, czyli całą dietę, treningi i z drugiej strony, jako jedyni w Polsce, pracujemy jednocześnie nad zarządzaniem stresem i emocjami i budowaniem nawyków. I połączenie tych wszystkich obszarów jest kluczowe dla szybkich i długoterminowych rezultatów bez efektu jojo. Link do mojego programu jest oczywiście w specjalnej cenie w opisie do tego filmu. Sprawdź sobie. Jeżeli masz do mnie jakiekolwiek tak naprawdę pytania, napisz je w komentarzu lub na kontakt małpa strefa przemian kropka p l. Bardzo chętnie porozmawiam i mam nadzieję, że pomogę. Tyle na dzisiaj ode mnie. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego filmu do końca i jak zawsze mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Kłaniam się, pozdrawiam, cześć.